Siemano, <laughs> słuchajcie, jest 22, 22:30, idziemy zrobić zakupy i za chwilę będziemy gotować, no nie? Powiem wam, że uważam, że ludzie nas lubią, dlatego że ja na przykład jadę, tak chodzę po domu, w jednej skarpetce innej, w drugiej innej.
Jak zwykle.
Ona ma tutaj kurtkę skórkową, <laughs> skórzaną, a to ten dół, to żebyście wiedzieli, to jest piżama <laughs> na przykład.
Piżamy.
I wjeżdżamy do Biedry i normalnie ten.
No nie mam.
Tak jest nas youtubery i celebryty właśnie. Zresztą ja się nie uważam w ogóle za celebrytę, no nie? Ale myślicie, że ktoś by tak poszedł? Ktoś by się tak pokazał? Słuchajcie, dzisiaj będziemy robić hamburgery nocą.
Miałeś robić gotowane kanapki, słyszałam.
Ja będę robił gotowaną kanapkę i zrobię też deser.
A może jakiś deser zrobisz? Kasper się naje i rozwolnienia dostanie, a jutro wyjeżdża na wakacje.
Nie, i zrobię
Wszystko ze mną w porządku, pozdrawiam z Afryki.
bardzo prosty deser, do którego potrzebuję na przykład borówki, maliny i śmietanę.
Koszyk.
Zrobię bitą śmietanę z malinami. Zrobię taki deser bita śmietana, porzeczki, truskawki. A może zrobimy te kanapki z podeszwy, z klapków Kubota może zrobimy i ze skarpetków.
No, a gdzie jest malina?
<laughs> Zrobię orzechy do bitej śmietany.
Że <laughs> oczywiście z KFD.
Orzechy oczywiście z KFD, no pewnie. KFD, proszę Państwa, to też cała kuchnia. KFD to przyszłość. Co ja mam robić? Deser? A, musiałem pokazać, nie? Patrz, jaką mam klatę?
Dlaczego?
Ja robię deser, to się mi nie wtrącę.
Ale ja nie będę jadła porzeczek. Ale mam jest...
Nie tobie robię ten deser.
A komu?
Nie kamerzyście.
Kasprowi?
I sąsiadce. Obudzę tą sąsiadkę o pierwszej w nocy, powiem, jest deser dla pani.
Możesz wziąć...
Niech pani se zje. Ja kupię gotową, bo to jest na szybko. I powiem ci jeszcze, że jak zostanie tej bitej śmietany, to ją ładnie wykorzystamy.
Granat jest, granat.
<laughs> Jaki Czesław.
No weź odejdź, świnio.
<laughs> Boisz się, nie? Boi się bąków strasznie. Ja idę po bitą śmietanę.
A te bułki są kiepskie, nie?
Kiepski to jest Waldek.
Wiesz, co teraz będzie?
Ferdek. No.
Wstawiony śmiech Waldka.
No.
Kiepski.
Jesteśmy tymi celebrytami obdartusami. <laughs> Dobra, bierz te produkty, bo nas wypędzą stąd. Tradycyjnie, gdzie nie wchodzimy nagrywać, to nas wypędzają.
Chodź tu. On jak przychodzi do sklepu, to łazi wszędzie. W ogóle od dupy strony. Nie robi zakupów, tylko bierze wszystko, albo jak on na oko robi zakupy, nie to, co jest potrzebne do domu, tylko bierze to, co mu pasuje.
Biorę Nikodem, mam tu klapki. To jakie fajne.
Wiesz, że one są różowe i on ich nie założy.
No to co z tego? No co? Ale fajne są.
Przecież jak chcesz, to weź, ale on ich nie założy.
Fajne, nie?
Co szpuncisz?
Myślę, co by tu odpierdolić. Ja do takiej lodówki to bym się normalnie wsunął na legalu, nie? Jest to, żeby było ze 35 stopni na dworzu. Mówię, że się słabo poczułem i przyszedłem się schłodzić.
Dobrze, wszystko już mamy, zakupiliśmy to, co potrzeba, resztę produktów mamy w domu. Teraz poszukamy Abusa, bo jak zwykle zginął w szafach, więc widzimy się w domu. O ile Dominik czegoś <laughs> nie odjebie. Ja wiem, że nasz dzieciak ma 6 lat.
26, 27 to będzie jego rozmiar?
Nie!
Za małe?
30.
Tak.
On ma wielkie kłajpedy. Przecież to są dla dziewczynek klapki.
Mi się podobają, będzie chodził.
Nie będzie w nich chodził.
Nie żartuj.
Nie będzie w nich chodził.
A to się zakłada na nogę, wiesz?
Tak, naprawdę?
Ja biorę. Kubota, biorę.
<laughs> Po to biorę.
Lubię, tylko muszę przymierzyć je.
Przestań! Nie podpuszczaj go.
No co? No ale dlaczego? Ale co w tym złego? Bieliznę mam czarną, należytą. Przybieralni nie ma. Skoro jest asortyment, powiem ci, że jeżeli tu jest asortyment, <clears throat> jeżeli tu jest ten odzieżówka, to powinny być przymierzalnie też, nie?
Ta pani musi teraz to odbić, nie?
No to podejdę i... Nie mam pieniędzy, poniekąd żyję w nędzy. Boże mój. Do kompletu. Komplet mam idealny. A powiem ci, nawet się nie spodziewałem szczerze, że to trafię te takie spodenki, nie? A takie właśnie były mi potrzebne, zwykłe czarne. Daj ci pomogę.
Nie umiesz...
Daj, bo...
To jest właśnie, zobacz, jak ty zakupy pakujesz.
Normalnie. Widzimy się w chałupie. A co robimy, hamburgery?
No kupiliśmy <laughs> produkty na burgery, nie?
Aha, no bo nie wiem, co ty kupowałeś, bo ja latałem za swoim deserem, nie? I za spodenkami.
Weź też...
I powiem ci, jestem na ciebie zły, chcę, żebyś wiedziała o tym, że te klapki wyjęłaś potajemnie przede mną z koszyka, nie? I jutro pojedziesz i je kupisz.
Nie.
No nie, nie, tylko tak.
Daj kawałek.
A brudne ręce mam.
No to nie, no nie chcę. Po pierwsze to idź umyj ręce.
Umyłem.
Nie, nie umyłeś.
Naprawdę.
Nie umyłeś rąk.
Umyłem, bo ja noszę zlew ze sobą, wiesz?
Tu się nie myje rąk, tylko tam.
Kurwa, człowieku.
Tak więc jesteśmy już w domu, słuchajcie,
No wspaniale chcesz.
i przystępujemy do przygotowywania burgera. Kupiliśmy burgera wołowego, camembert, sałatę, bułeczki, jajka mamy, awokado, pomidorek, ogórek, kultowe produkty do deseru, sztuczna śmietana, porzeczki kwaśne, borówki. I całe szczęście, że jeszcze dobrałam do tego nektarynkę, bo nie wiem, co z tego stworzysz.
A to ja będę robił. Pokaż łapę.
Nie będę pokazywała już łapy.
No pokaż, ja lubię.
Nie.
No proszę cię, pokaż. No.
Zabieramy się do roboty. Nie będziemy wszystkiego może szczegółowo pokazywać, bo to jest, słuchajcie, dość długi proces, ale będziemy na bieżąco Was tam informować, co i jak.
Tu mamy ketchup.
Zresztą chyba każdy wie, jak zrobić burgera, chociaż w naszym wydaniu to jest różnie.
Ja wiem, ale nie wiem. Słuchajcie, oczywiście w naszej kuchni keczupik od KFD. Pamiętajcie, że KFD to nie tylko suplementy diety, ale też keczupy, orzechy, masła, kiśle, budynie, wszystko, czego sobie zażyczycie.
Pancake'i dzisiaj robiłam.
I pamiętajcie, że jakość suplementów KFD jakością farmaceutyczną, więc możemy to Wam śmiało polecić, a poza tym Abus Iga nie poleciłby nic, co nie jest Super jakości.
Patcake'i.
Wbijajcie, kupujcie i cieszcie się życiem i zdrowiem.
Tak, pamiętajcie o kodzie. Dobra, to przystępujemy do pracy. Ty to nie wiem, co będziesz robił tak naprawdę.
Weź już tego nie jedz.
No bo jesz i jesz i nie będziesz.
Czy w kuchni mojej swojej własnej kuchni się nie mam najeść kalarebki zdrowej?
Ty jak?
Kurwa!
Opluł kamerę, kurwa.
Ja pierdolę, to było straszne, powiem. O Jezus. Człowieku, nie rób tak, bo mi zmiażdżyłaś palca. Nie było śmieszne.
Ojej tam.
No mądra jesteś.
No nie, przecież nie chciałam.
No nie chciałaś ty, przecież z premedytacją to zrobiłaś.
No przecież sobie żartujemy zawsze, nie?
No tak, no to sobie żartujemy, że mi łamiesz palce, tak? No niezły żart, ci powiem.
Ale wiesz co?
No.
Muszę ci powiedzieć, że poczułam, jakby coś strzeliło, naprawdę.
No bo strzeliło.
Myjemy to.
Widziałeś, co ona mi zrobiła? Przecież ona z całej siły mi nadepła na nogę, a ja jestem bez butów.
Nie widziałem.
A, co jej stronę trzymasz, tak?
Nie widziałem.
Dobra.
Dawaj, no weź coś umyj. Umyj pomidora, ogórka.
Muszę umyć pomidora i... Co to jest? Mandarynka?
No co?
Boli.
Nie? Weź! Nie no, tego już nie nagrywaj, bo już naprawdę to jest ten, mało śmieszne. No. Tego robić. Albo nagrywamy, albo nie. Pajacu.
<laughs> Kasper lubi, bo...
Na pewno.
Dzisiaj już trzy przyjąłem.
No. Co?
Banana też umyć?
Daj ogórka.
Ogórko! Masz. Chcesz ci pomóc, skarbie?
Spierdalaj.
Czekaj, 112. Dobry wieczór. Proszę przyjechać,
Proszę przyjechać po debila.
Bo żona przestała mówić. Teraz przemówiła dopiero. Nieaktualne. Żona jest bardzo agresywna. No dobra, no co, daj mi jakieś zadanie w tej kuchni, bo ja się czuję tu niepotrzebny.
Dobra, gotuj. No przecież nakupiłeś sobie swoje rzeczy, nie?
Ja mam w ogóle wrażenie, że ty nie pamiętasz, co się działo 5 minut temu.
No to miska, no.
Kupiłeś sobie rzeczy na deser.
Ale ja ci powiem dlaczego. Bo już jest przerażony tym, co zrobił. I wie go, co go spotka.
Założyć niebieską kartę, założyć niebieską kartę, bo znęcasz się nade mną psychicznie i fizycznie, co zauważyli widzowie, bo mi nadepłaś, zmiażdżyłaś mi dwa palce, to jak mam teraz nagrywać program?
No. Dzisiaj Kasper widział.
Zjedz daktyle i zapomnij.
To nie są daktyle.
Daktyle jest napisane, a co to jest?
A.
A, no i co?
<laughs> Przepraszam.
<laughs> Zjedz daktyle i pokochaj mnie za chwilę.
Jest ten deser?
Jeszcze nie gotowy.
Dobra.
Ty nie umyłeś tego?
Tak, bo ja będę wszystko mył. Kurwa, cały świat umyję, okna umyję, ugotuję, zrobię deser, kurwa i... To chyba się z tych stronków obrywa, nie? I to grubo.
Co?
Nic, nic, właśnie idę myć wszystko. <laughs> Mówiłem o tym, że będę mył.
Ja tego nie będę jadła.
Orzechy brazylijskie.
Proszę.
Ale wspaniały ten hamburger. Trzeba zdjęcie zrobić i Krzychowi wysłać.
Nie no.
<laughs> To może przyjdzie.
No, gorąco.
Ja mój deser robiłem 2 minuty, przepyszny. Co prawda już ulega powoli degradacji, <laughs> bo
Oliwek nie dodałam. Poczekajcie, jeszcze oliwek nie dodałam.
śmietana się rozpuściła.
Ale położę je z boku, jak ktoś będzie miał ochotę sobie je dodać, to może sobie zawsze bułeczkę otworzyć i sobie tam rzucić.
Ale nasi widzowie przez ekran nie zjedzą tego.
A ja tu frytki leżą. Jeszcze miałam zrobić frytki amerykańskie, ale już niestety tak.
Słyszysz? Najdroższa. Najdroższa. Nasi widzowie tego nie zjedzą przez ekran.
Ale Kacper zadbał o to, żeby krok po kroku było pokazane, jakie składniki były dodane. No zresztą widać. Widać, jaka jest bułka. Były widać składniki na samym początku i po kolei co dodawałam.
Poczekaj, bo masz tu kawałek prażonej cebulki na bicepsie. Jest mój deser, to jest z miłości.
Błagam cię.
No, am. To jest najszybszy deser. Zrobiłem ten deser w minutę. Taki dobry?
Kurwa, nie robię rzeczywiście lepszego.
Jeszcze łyżeczkę, za moje zdrowie.
Słuchaj, nie mogę tego dzisiaj już skosztować.
Za moje zdrowie musisz. Skosztuj, Staszku, za moje zdrowie.
Skosztuj, Staszku.
No, am.
Wspaniałości. Jest. Nie, to jest po prostu... Dobra, widzowie, przepraszam, ale muszę skończyć ten odcinek. Serdecznie Was pozdrawiam. Niestety z gościem nie da się normalnie współpracować. Nie będę stała niestety w tym smrodzie, ale bardzo Was <laughs> pozdrawiamy. Komentujcie, lajkujcie, piszcie w komentarzach. Jak dobijecie 4000 lajków pod filmikiem, to zrobimy dla Was super odcinek.
Słuchajcie, moi drodzy widzowie, ja jak zwykle serdecznie Was pozdrawiam. Życzę Wam wszystkiego dobrego, żebyście byli zdrowi, szczęśliwi. Szczęśliwi, przepraszam, tą tradycję przenoszę z kanału Strong Ekipa, na którym również dla Was jestem. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego. Dziękuję, mówiłem to ja, Dominik A. z miejscowości G i Misia również z miejscowości G.
G.
Dziękujemy bardzo za uwagę. Do zobaczenia w następnych produkcjach, odcinkach. Everybody, płyta pilśniowa.
Wszystko zaczniemy od nowa.
No, dziękuję. Teraz pierdolę tego hamburgera.